Teraz zapraszam panią dyrektor, wicedyrektor naszej szkoły, panią Beatę Wasiuk, o przedstawienie prezentacji związanej z działalnością, obrazującą działalność naszej szkoły. Bardzo proszę.
Prezentacja, którą przygotowałam, pokrótce ma przedstawić działalność naszej szkoły, ponieważ jest to szkoła, która funkcjonuje w tym kształcie i w tym miejscu od 63 lat. I właściwie chyba wiele osób tutaj w miastku nie wyobraża sobie, żeby liceum miało się przenieść do innego budynku, czy też miałoby zniknąć w ogóle. Szkoła ta ma swoją specyfikę i myślę, że wszystko to, co robimy w tej szkole, robimy tak, jak powinno być. I właśnie to chciałabym przedstawić Państwu na tej króciutkiej, mam nadzieję, że króciutkiej prezentacji, bo jak się rozpędziłam, to slajdów było tak dużo, że musiałam okroić. Także będą to tylko niektóre rzeczy. Poproszę. Zacznę może od najważniejszych osiągnięć uczniów, ponieważ w środowisku jesteśmy postrzegani, a może za mało poświęca nam się uwagi pod kątem tego, że szkoła generuje, tak jak tutaj widzieliśmy na prezentacji przedstawionej przez pana naczelnika, generuje naprawdę wysokie wyniki kształcenia. Może w kwestii porównania z liceum bytowskim są one troszeczkę niższe, ale to nie zmienia faktu, że i tak są to wyniki drugie w powiecie. Więc myślę, że możemy o tym mówić. Ja się do wyników maturalnych odniosę jeszcze pod koniec tej prezentacji, bo chciałabym pewne rzeczy tutaj uściślić. Poproszę. Tutaj mamy przegląd osiągnięć uczniów z zakresów edukacyjnych, czyli udział w różnego rodzaju konkursach dydaktycznych, jak również w konkursach artystycznych. Przykładamy dużą miarę do tego, czy dużą wagę do tego, żeby uczniowie prezentowali sobą nie tylko wysoki poziom wykształcenia, ale żeby była to młodzież wszechstronnie wykształcona, otwarta na świat i chcemy rozwijać nie tylko ich umiejętności, ale także ich talenty. Dbamy o to, żeby uczniowie mogli swoje zainteresowania, swoje pasje realizować tutaj w szkole. Mamy więc olimpiady wiedzy ekologicznej, konkursy ekologiczne. Mamy uczniów, którzy nawet nie będąc jeszcze absolwentami, to są uczniowie na przykład drugiej klasy, już są posiadaczami indeksów uczelni wyższych. Mamy tutaj indeksy na bazie konkursu chemicznego, konkursu fizycznego. Kolejny raz wiedza ekologiczna, tak, pojawia się. Mamy festiwale młodych talentów, jeżeli chodzi o muzykę, o śpiewanie. Mamy języki obce. Mamy konkurs dla maturzystów Wybierz swoją przyszłość, organizowany przez Szkołę Handlu w Warszawie. Mamy udział uczniów oraz nagrody w sesji biologicznej V Bałtyckiego Festiwalu Nauki. Mamy wyróżnienie dla uczniów w konkursie Ja Europejczyk, który organizowany był przez deputowanych Parlamentu Europejskiego. Nagrodą było tutaj tygodniowy wyjazd edukacyjny do Parlamentu Europejskiego w Brukseli.
Mamy puchary rektora Akademii Muzycznej w kategorii śpiewających chórów. Mamy puchar dla pojedynczego ucznia, dla naszego wokalisty, solisty. Również w tej kategorii puchar rektora Akademii Muzycznej. Mamy pierwsze miejsce w powiecie, siódme miejsce w województwie i 169. miejsce w kraju naszej uczennicy, już teraz absolwentki, w matematycznych Mistrzostwach Polski Dzieci i Młodzieży Kwadratura Koła. Mamy olimpiadę filozoficzną. Jest to szeroka różnorodność. Dalej mamy ponownie matematyka, zadania logiczne i łamigłówki, arena międzynarodowa, 8. miejsce w kraju i 44. miejsce na świecie. Kolejny raz puchar rektora Akademii dla naszego chóru. Nasz uczeń, który rozwijał również swoje umiejętności w zakresie muzycznej, tym razem saksofonista, który zdobywał również wyróżnienia na konkursach międzynarodowych. Po raz kolejny pojawia się nazwisko Karoliny Wardy, naszej absolwentki uzdolnionej nieprzeciętnie matematycznie i nie tylko, w ogóle w kierunku nauk ścisłych i przyrodniczych. Nasz chór szkolny został doceniony po raz kolejny, występował w sali koncertowej Filharmonii Narodowej w Warszawie. Mamy także grupy teatralne. W Wojewódzkim Przeglądzie Małych Form Teatralnych pierwsze miejsce zajęła nasza grupa Imaginacja. Kolejny raz grupa teatralna, która współpracowała w ramach projektu Teatr z klasą z Teatrem Szekspirowskim w Gdańsku. Mamy znowu tę samą osobę, tak, Karolina Warda, jak mówiłam, wszechstronnie uzdolniona laureatka konkursu fizycznego, zdobywczyni indeksu Politechniki Gdańskiej. Łukasz Szkwarek, który uzyskał trzecie miejsce, oraz Zbigniew Dorawa, który uzyskał piąte miejsce. Byli wtedy dopiero uczniami pierwszej i drugiej klasy w eliminacjach rejonowych do Olimpiady Tematycznej Historycznej. Mamy Olimpiadę Języka Niemieckiego Województwa Pomorskiego, ósme miejsce naszej uczennicy i po raz kolejny pojawiają się różne osoby, tak, języki obce, sport, również Festiwal Nauki organizowany przez Akademię Pomorską w Słupsku. Możemy dalej? Mamy Bogusię Hamier-Liszczyńską, która zajęła trzecie miejsce w konkursie zorganizowanym przez, i tu po niemiecku nie umiem, Das Haus der Heimat des Landes Baden-Württemberg, polskiego kuratora, pomorskiego kuratora oświaty i warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty. Po raz kolejny Łukasz Szkwarek, nasz absolwent, został laureatem etapu centralnego Ogólnopolskiej Olimpiady Tematycznej. I znowu Łukasz Szkwarek podczas pierwszego etapu piątej Olimpiady Mediewistycznej w Słupsku zdobył pierwsze miejsce, a także ten sam uczeń zajął pierwsze miejsce w edycji piątej konkursu wiedzy o krajach niemieckiego obszaru językowanego organizowanego przez Zespół Szkół Ogólnokształcących w Słupsku we współpracy z Ośrodkiem Doskonalenia Nauczycieli w Słupsku.
Tutaj mamy migawki z naszych występów teatralnych. Młodzież przygotowuje samodzielnie stroje, samodzielnie przygotowuje scenografię. Bywa, że samodzielnie też pisze teksty do przedstawień, na przykład scena balkonowa z Romea i Julii. Romeo i Julia był przedstawiony w wersji angielskiej i był napisany scenariusz przez uczniów. Mamy również osiągnięcia sportowe i tutaj głównie dwóch uczniów nam się wyróżnia, Mateusz Wanke oraz Marcin Zawadzki, obaj w zapasach w stylu klasycznym. Poproszę dalej. Mamy zespół badmintonistów, który zdobył pierwsze miejsce w powiatowym turnieju badmintona, awansował do finału wojewódzkiego i mamy Grzegorza Wankę, który został międzynarodowym mistrzem Polski juniorów w zapasach w stylu klasycznym. I taka migawka z zawodów sportowych. Inna działalność naszej szkoły to oczywiście działalność pozaedukacyjna, czyli wszystko to, co robimy dodatkowo, działalność opiekuńczo-wychowawcza. W naszej szkole bardzo aktywnie pracują takie jednostki jak samorząd szkolny. Zresztą dzisiejsza obecność dużej grupy młodzieży świadczy o tym, że młodzież czuje się gospodarzami tego obiektu, czuje się gospodarzami szkoły. Mamy mocno pracujący także wolontariat, zresztą projekt edukacyjny, który był realizowany właśnie z uwzględnieniem wolontariatu bez granic. Był to pomysł na wizytę w wymianie polsko-niemiecko-ukraińskiej w ośrodku szkolno-wychowawczym w Przytocku. Szkolne koło PCK, które również prężnie działa. Tutaj załączona fotografia, jest to wnętrze krwiobusu, który po raz trzeci chyba już przyjechał do nas do miastka i nasi licealiści zostali honorowymi krwiodawcami i wobec liczby uczniów nie sięgającej 300, myślę, że te 40 kilka osób, które zgłosiło się jako krwiodawcy, no świadczy o nas jak najlepiej. Funkcjonuje szkolny radiowęzeł, również drużyna harcerska, mamy klub graczy RPG, to jest klub o szczególnym charakterze, ponieważ uczestniczą w nim także uczniowie z innych szkół, jak również absolwenci. Jak tylko przyjeżdżają do domu na weekend, umawiają się, przychodzą do szkoły, czyli wracają tutaj do nas, czują się po prostu związani z tą szkołą nierozerwalnie, oni chcą tutaj być. Pracujemy oczywiście także nad wychowaniem, są to między innymi spotkania związane z prezentacją ważnych tematów, prawybory, organizujemy również debaty szkolne, sesje popularno-naukowe związane z różnymi tematami. Po raz kolejny odbyła się również w tym roku sesja z okazji 93. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości.
Tak jak widać, młodzież uczestnicząc w tej sesji wyraża swój patriotyzm także strojem. Nie wiem, czy zdążyliście Państwo zobaczyć. O, jest to głównie strój biało-czerwony. Również i szkołę mamy przystrojoną wtedy w tych barwach, bardzo bogata dekoracja. Jest to działalność naszego samorządu szkolnego, oczywiście przy współudziale wszystkich uczniów. Poza tym dbamy o kulturę naszej młodzieży, o ich otwarcie horyzontów, o to, żeby mieli kontakt z kulturą, żeby uczyli się, że w przyszłym życiu jest to bardzo istotne, że wzbogaca to życie osobiste, więc wyjeżdża nasza młodzież do Bałtyckiego Teatru Dramatycznego w Koszalinie, do Teatru Nowego w Słupsku, Teatru Muzycznego w Gdyni, również w ramach projektów edukacyjnych, ale nie tylko. Zanim były projekty, również wyjeżdżaliśmy. Organizowane są także wyjazdy klasowe. Na początku każdego roku pierwszej klasy są to często biwaki integracyjne, jak również wycieczki szkolne, krajowe, ale także zagraniczne. W tym roku po raz kolejny młodzież wybiera się na wycieczkę do Paryża. Jeśli chodzi o projekty edukacyjne w naszym liceum, w dużej mierze odbywają się one pod patronatem Miasteckiego Stowarzyszenia Oświatowego, które powstało właśnie przy naszym liceum. Stowarzyszenie działa bardzo prężnie, realizuje bardzo wiele różnego rodzaju projektów, w tym między innymi wymiany polsko-litewska i polsko-ukraińska są wynikiem właśnie tych projektów. Autorem projektów głównym jest dyrektor naszej szkoły, pan Bogusław Szkwarek. Również konkursy przedmiotowe dla uczniów szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Są one współfinansowane przez Urząd Miasta i Gminy Miastko, jak również przez Starostwo Powiatowe w Bytowie. Są to konkursy z różnych przedmiotów. Ja tu zamieściłam tylko kilka zdjęć. Mogą to być i historyczne, i polonistyczne, i języków obcych, angielskiego, niemieckiego, biologiczny, matematyczny, fizyczny. Także jest to cała różnorodność. Te konkursy służą temu, żebyśmy my promowali swoją szkołę, dbali o jej wizerunek jako szkoły, której zależy na edukacji uczniów, jak również staramy się dbać o wysoki poziom kształcenia w szkołach, z których uczniowie potem do nas wracają. Wymiany młodzieży, o których wspomniałam, Niemcy z miastem Bad Fallingbostel, jest to wymiana z naszym miastem partnerskim, która trwa już, znaczy ta współpraca trwa od 10 ponad lat. Z Ukrainą kilka dobrych lat, w tej chwili nie pamiętam dokładnie ile, proszę mi wybaczyć, oraz od niedawna współpracujemy także ze szkołą na Litwie i miasteczko Tytuvėnai jest również naszym miastem partnerskim. Historyczne uwarunkowania są związki z Ukrainą, z Litwą, szczególnie z Lwowem, więc ma to bardzo taki bogaty wymiar. Jak wizyta na cmentarzu Orląt Lwowskich, zwiedzanie historycznych obiektów, skansenów. Tutaj mamy zdjęcie z debaty, która odbyła się w tym roku szkolnym jako jeden z elementów współpracy niemiecko-polsko-litewskiej. W tym samym czasie trwały po prostu jednocześnie dwie wymiany, tak? Polsko-litewska i litewsko i niemiecko-polska, o tak. Również dla nas cennym bardzo i cennym dla naszych uczniów, jak sądzę, jest podpisanie umowy o współpracę z Akademią Pomorską w Słupsku. To podpisanie miało miejsce w marcu tego roku. Jest to dla nas cenne z uwagi na to, że szkoła wyższa objęła nas patronatem, dzięki któremu możemy korzystać na przykład ze świetnie wyposażonych laboratoriów. Możemy korzystać z wiedzy metodycznej pracowników Akademii po to, żebyśmy my sami jako nauczyciele się doskonalili. Rozszerzamy w ten sposób również ofertę edukacyjną uczniów i w tym roku również planujemy kilka spotkań wyjazdowych i kilka wykładów, które prowadzone będą tutaj u nas. Do tej pory, możemy dalej, do tej pory mieliśmy między innymi wystawę Fizyka Zabawek interaktywną, gdzie można było samemu się pobawić, jak również odbył się u nas wykład doktora Dariusza Baranowskiego z Akademii w Słupsku z kierunku geografia, tak, z katedry geografii. Poza tym oczywiście współpraca w ramach pikniku naukowego i tutaj myślę, że Państwo doskonale wiecie, tak, ponieważ projekt Licea Równych Szans dotyczy zarówno liceum naszego, jak i liceum bytowskiego. Również liceum bytowskie jest objęte współpracą z Akademią Pomorską i realizuje z nami wspólnie projekt Licea Równych Szans. No i teraz odnośnie wyników egzaminu maturalnego. Częściowo wyniki były już przedstawione. Tutaj pan naczelnik prezentował. Ja, ponieważ nie znam wyników szczegółowych, my nie mamy dostępu do wyników poszczególnych szkół, nie odnosiłam się do żadnej konkretnej szkoły, ponieważ zresztą nas interesują wyniki w odniesieniu do kraju, do województwa. Dla nas to jest miarodajne. Zatem jeżeli chodzi o zdawalność, tutaj mamy na przedziale od 2007 roku, 2007, 8, 9, 10 i 11. Ten słupek najciemniejszy, najbliżej, podpisany z procentami, to jest słupek tegoroczny i myślę, że możecie Państwo zobaczyć, jak wypada liceum w Miastku, to ten pomarańczowy słupek po środku, w stosunku do szkół w powiecie, czyli do liceów powiatu, do wszystkich liceów, bo jak mówimy, nie mamy dostępu do wyników poszczególnych szkół, do techników powiatu, do liceów powiatu, więc myślę, że już to świadczy o tym, że wysoki poziom zdawalności egzaminu przez naszych uczniów świadczy o tym, że wykonujemy swoją pracę dobrze i że jest to dobra szkoła.
Jak również możemy porównać się w stronę tych zielonych słupków po lewej, jaki mamy wynik województwa pomorskiego i kraju, więc widać, że zdawalność w naszym liceum jest zdecydowanie wyższa od średniej krajowej i od średniej województwa pomorskiego. Odniosłam się również do wyników egzaminu, ale są one przedstawione w zupełnie odmienny sposób niż to, co Państwo widzieliście tutaj na wcześniejszej prezentacji, ponieważ my jako nauczyciele wiemy doskonale, że średnia egzaminu i to porównanie do średniej, jeżeli chodzi o liceum bytowskie, to nie jest właściwa informacja na temat funkcjonowania i jakości pracy szkoły. Wyniki należy rozpatrywać indywidualnie i to w skali, porównując do osiągnięć wszystkich maturzystów w kraju. I w tej sytuacji funkcjonuje taka skala staninowa, już przybliżam, o co chodzi. Mianowicie ta skala staninowa mówi o tym, jak duży procent uczniów w danej na przykład szkole osiągnął wynik na danym poziomie w stosunku do wyników kraju. I tak te paseczki, które tutaj Państwu prezentuję, oznaczają procent wyników, ten pierwszy u góry to jest wzorcowy, tak? Jak to wygląda w kraju. 54%, ta czerwona część, to są wyniki uznawane za średnie. Są to wyniki średnie, niżej średnie, wyżej średnie. Mamy 23% po prawej stronie, pasek zielony, oznaczający liczbę zdających ten egzamin, którzy uzyskali wynik wysoki i identycznej szerokości 23% pasek po lewej stronie, ten niebieski, który mówi o tym, jakie wyniki są zaliczane do grupy niskich, jaki procent. I myślę, że istotą kształcenia jest właśnie porównanie, jak wygląda szerokość pasków i ich obszar w stosunku do tego, jak to wygląda w kraju. I myślę, że łatwo zauważyć język polski. Ja w tej chwili nawet nie pamiętam, jaki jest średni wynik w naszym liceum, bo to nie jest istota rzeczy. Ważne jest, że my mamy więcej wyników średnich, mamy mało wyników niskich i mamy porównywalną liczbę wyników wysokich. Ja uważam, że to dobry wynik. Nie wiem, jak Państwo. Mówiliśmy również o tym, że matematyka w kraju wypadła bardzo słabo. U nas niekoniecznie. Proszę zauważyć, średni wynik, porównywalny tutaj, tak, nawet była mowa, że w liceum bytowskim ten wynik był znacznie wyższy niż w Miastku, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że w matematyka u nas wyników niskich stanowiło to niecałe 2%. Wyników wysokich mieliśmy co prawda też mniej, bo tylko 14, ale za to całe 84% zdających to są osoby, które uzyskały wynik średni. To też nie jest źle.
W ten sam sposób możemy analizować pozostałe słupki. Ja myślę, że nie będę omawiać każdego z nich, Państwo sami możecie zobaczyć. Tak? Najlepiej jest, kiedy te paski zielone są jak najdłuższe, a niebieskie jak najkrótsze. I myślę, że widać, jak to wygląda. To są wyniki egzaminu maturalnego na poziomie podstawowym. Oczywiście uczniowie mają prawo zdawać egzamin także na poziomie rozszerzonym i przygotowałam podobne zestawienie dla poziomu rozszerzonego. I tutaj widzimy. Oczywiście mamy też wyniki, które w takiej kategorii wyglądają fantastycznie, prawda? Na przykład wynik z fizyki 100% osób to są wyniki wysokie, ale warto pamiętać też o tym, ile osób zdaje egzamin. Bo jeżeli jest to na przykład jeden uczeń i on osiąga wynik wysoki, no tak byśmy powiedzieli, no średnia z fizyki 100% rewelacja. Tyle, że jest to jeden, jedyny uczeń i on akurat osiągnął wynik wysoki. Mówię o tym dlatego, żebyście Państwo zrozumieli, że zwykłe średnie, porównywanie zwykłej średniej arytmetycznej, gdzie statystyka jest nieubłagana, ale ona mówi cóż takiego. Ona mianowicie mówi o tym, że człowiek, który ma głowę w lodówce, a nogi w piekarniku, powie, że jest mu w sam raz ciepło. A my mówimy o tym, że ten kawałek to głowa, ten kawałek to nogi, a w środku jest mu rzeczywiście może i średnio ciepło. Więc myślę, że tak rozumiane wyniki egzaminów maturalnych, i my właśnie takie analizy wykonujemy, są rzeczywiście miarodajne, sensowne i świadczą o jakości pracy, którą wykonujemy. Chciałabym odnieść się jeszcze na koniec, jeżeli Państwo pozwolicie, że będę pierwsza, do prezentacji, którą tutaj obejrzeliśmy, prezentacji pana naczelnika, jak również pana starosty. Mianowicie nasunęło mi się tutaj kilka uwag. Są to uwagi związane z tym, że uważam, o maturach już powiedziałam, tak, ale uważam, że jest krzywdzące i to chyba jest, przepraszam, ale nijaka statystyka, jeżeli my mówimy o tym, jaki jest minimalny próg przyjęcia ucznia do szkoły. Dlatego, że na przykład w tym roku szkolnym przyjęta do szkoły została uczennica z minimalną liczbą punktów 65. No to jest, można powiedzieć, mało. Ale ona została przyjęta poprzez poradnię. Czyli właściwie niejako zostaliśmy zmuszeni do jej przyjęcia, bo no, dla niej poradnia nie widzi innych możliwości. Następny uczeń na liście powyżej tej osoby miał już punktów 80 kilka. Czy rzeczywiście powinniśmy się kierować najniższym wynikiem, z jakim przyjmujemy ucznia do szkoły? Następne wyliczenie była średnia najniższego, czy średnia minimalnego wyniku, czyli wybraliśmy najniższe i podzieliliśmy średnią z najniższych. Mnie się wydaje, że jeżeli chcemy mówić o średnim wyniku, z jakim przyjmujemy młodzież do szkoły, to chyba trzeba byłoby zsumować wyniki wszystkich i podzielić przez liczbę przyjętych. Ta średnia jeszcze coś może by mówiła, ale średnia z minimalnych wyników, z jakimi przyjmujemy, to chyba nie mówi nic. Poza tym Jako punkt dla nas, myślę, jest to, że nawet dobrze, że Państwo tak to pokazaliście, bo jeżeli my przyjmujemy <laughs> takich słabych uczniów, to zobaczcie, jaką fantastyczną wykonujemy pracę, że takie mamy wyniki egzaminów maturalnych. Druga rzecz, która mnie troszeczkę zaniepokoiła, mianowicie przyjrzałam się dokładnie spadkom liczby uczniów od 2006 bodajże roku. W ZSO w Miastku spadek 40, ja się będę odnosić tylko do szkół miasteckich, tak? Ponieważ o tym tutaj głównie mamy rozmawiać. W Zespole Szkół Ogólnokształcących w Miastku liczba uczniów zmniejszyła się o 44, w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych o 73, a w Zespole Szkół Rolnicze Centrum Kształcenia Ustawicznego o 76. Jak to się wobec tego dzieje, że Państwo planujecie zachowanie liczby oddziałów w mechaniku, w młodzieży mniej o 4, a u nas mniej, że ten spadek, znaczy o 1 chyba tak, a u nas spadek o 2. Czemu planujecie u nas najmniejszą liczbę uczniów na przyszłość, kiedy my wykonujemy pracę tak, jak ją wykonujemy? Myślę, że to właśnie, żeby ta praca wyglądała tak, jak wygląda, żeby efekty były takie, a nie inne, jest naszym celem i wydaje mi się, że jest to możliwe do uzyskania tylko pod jednym warunkiem, że liceum zostanie w takiej formie i w tym miejscu. Ono musi być odrębną jednostką. Inaczej po prostu, tak zresztą jak tutaj mówił pan starosta w wariantach, że prestiż szkoły spadnie, a to zaowocuje dalszym odpływem uczniów i coraz mniejszą subwencją.
Dziękuję bardzo pani wicedyrektor. I teraz zapraszam przedstawicieli samorządu uczniowskiego, którzy chcą przedstawić stanowisko uczniów naszej szkoły.